Przed nami 629 odcinek serialu Akacjowa 38. Leonor śledzi Habibę w obawie, że ucieknie z pieniędzmi. Liberto i Wiktor dziwią się, że Susana tak troszczy się o Simona. Celia odwiedza Teresę, która wykazuje podejrzaną bezwolność i apatię. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w 629 odcinku Akacjowej 38, Akacjowa 38, odcinek 629 w czwartek, 29 maja 2025 roku, o godzina 18:45 w TVP1. Co się wydarzy w nadchodzącym odcinku serialu Akacjowa 38? Streszczenie 629 odcinka serialu Akacjowa 38, Leonor śledzi Habibę w obawie, że ucieknie z pieniędzmi. Liberto i Wiktor dziwią się, że Susana tak troszczy się o Simona. Celia odwiedza Teresę, która wykazuje podejrzaną bezwolność i apatię. Leonor przychodzi do Kajetany, by prosić ją o dużą sumę pieniędzy. Mauro i Felipe dowiadują się od Celii, że z Teresą dzieje się coś niedobrego. Susana opowiada Leandrowi i Julianie o swoim nieślubnym dziecku i prosi ich o wybaczenie.